Minecraft jest dla mnie dość łatwy do przejścia oraz przeszedłem go dość wiele razy. A więc dzisiaj postanowiłem, że jeden z moich kumpli będzie się starał powstrzymać mnie od przejścia gry, próbując mnie rozśmieszyć, a ja nie mogę się zaśmiać. I ogólnie tu mam 3 życia. Joker, czy jesteś gotowy?
Tak.
Siema, pszczoła. Ej, pszczoła się na mnie wkurzyła! Co ty za dźwięki wydajesz w ogóle?
Beat.
Ogarnij się. Dobra, crafting.
Czekaj. Wiesz, co to jest?
Ja wiem, co to jest. Śmietanka. Co ty robisz? Co ty robisz, zboczeńcu? Nie, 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 nie mogę się zaśmiać. To nie jest śmieszne nawet. Nie.
Lecisz na sam dół.
Ej, nie, żartowałem, to jest śmieszne. Prawie się zaśmiałem.
<laughs>
Ha, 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 ha. Ej, czy ja się właśnie zaśmiałem?
Zaśmiałeś się.
Nie, no co ja zrobiłem?
Tak. Pierwsze życie strata.
Robię kamienne tulsy. Ej, czy ja przypadkiem zrobiłem 30 łopat? O kurde, dzięki, dzięki, że mnie tu tepłeś. Darmowe itemki. Essa, essa, dzięki, dzięki.
No, ty coś na to włożyłeś?
Ja tu wziąłem sobie itemki.
Ale coś innego na to włożyłeś? Weź zobacz enchant.
Sharpness 5. Co jest?
Nara.
O kurde, dziękuję ci za taki podarunek.
Panie, czekaj, panie, mam jestem, czekaj.
Co pan chce?
Buchy, chleba.
Nuggets! McDonald's Nuggets!
No witam.
No nie, co ja zrobiłem?
Śmiał się.
Przecież to w ogóle nie jest śmieszne, to jest po prostu smok. Prawie się drugi raz na nim zaśmiałem. O, siema, żółw, Polnareff. Ej, ale ta siekiera jest bardzo efektywna.
Panie,
Co, siema?
to no to chyba załatwi sprawę, okej?
O kurde, diamenty.
To chyba załatwi sprawę. Jestem bogaty.
To chyba załatwi sprawę, dziękuję bardzo. Nie no, widzowie, jesteśmy bogaci. Ale mam drip.
Cześć.
Siema, kociaku.
Cześć.
Spokojnie. Co ty robisz? Ja sobie... Co ty robisz? Ale w ogóle wysokie są te brzozy teraz. Siema. O, siurek.
Gdzie on?
Siema. No ja się na takie głupie rzeczy zaśmiałem. Nie, teraz już się nie mogę zaśmiać. Czy to jest ten portal?
O kur...
A.
Nie!
Zepsułem coś. Ale chyba zadziała.
Ty siurze. <gasps> Co?
Nie działa.
Prawie się zaśmiałem.
<laughs> Jeszcze tam.
Pumpkiny. Ja zazwyczaj moje filmy montuję kilka miesięcy, więc jak ten film wrzucę, to pewnie będzie już Halloween. Czemu ty ciągle jakieś swoje game mody zmieniasz?
Dobra. Siema. Ale fajny kolor, co?
No, fajny, fajny, podoba mi się. Co jest? Nether... Nie, nie, der, b, der, b, nie.
O kurde, to chyba jest niebezpiecznie.
Troszeczkę niebezpiecznie. 1,5 HP, spokojnie.
Nie masz tu żadnego wyjścia.
Are you sure about... Co zrobiłem? Ej, ja się zaśmiałem!
No.
Nie, przegrałem. Wow, widzowie, zostałem w netherze, co? Dobra, widzowie, Joker, dziękuję, znaczy, kurde, co ja gadam? <laughs> Ja się zaśmiałem, bo ja nie umiem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że Joker jest bardzo dobrym człowiekiem i postanowił dać mi dodatkowe życie, które właśnie straciłem. No to widzowie, Joker wygrał, do widzenia. No a widzowie, Joker postanowił dać mi dodatkowe życie, ale jak teraz się zaśmieję, to będę musiał mu dać aż 5 zł. Co ty robisz?
Dwa locate.
Siema Pygun. Ej, pa. A! One biją!
12, 9,
Co jest? Forteca! Ej, Blaze, co mnie bijesz?
2,
Ej, Blaze, zaraz ginę przez ciebie, muszę zjeść.
2.
A! Fireball.
Nowy trik.
Nie! Nie, co to było? O, widzowie, znalazłem się jakimś cudem będzie.
Proszę. No, dam ci 7.
Kisiele? Ja pierdolę. Jak się spalę, to się kurdesz wkurzę. No i widzowie, czy uda się przeżyć? Nie! Ej, ta miniaturka przecież jest dobra, co zrobiłem, co ty kłamiesz, że jest słaba. O, widzowie, uzyskałem mój item, jak to się stało? Ej, co to za dźwięki ja słyszę?
Pablo. Pa pa Pablo. Pa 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 Pablo.
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的社区。
Siema!
Ja mam, no. Przechodź grę, bo jak mam Blaze Rody.
Mam pały! Dzięki za pały! Blazów. Tylko nie mam bloków, daj mi bloki, please.
Mam masę.
A gdzie? O... Prawie się zaśmiałem.
Na speedrun.
Gravel spada, ale to jest satisfaction.
Ale ponadto robi pa.
Widzowie, teraz szukamy Endermanów. Tego Enderszkieleta to dajecie mi 1000 zł. Wypadły kości! Wow. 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 O! Wow. O! Yeah! Yeah! Handlować.
Handlować.
Co ja mam Fire Resistance? Jakim cudem?
Cześć, mordeczko.
Czemu te świnie są takie... Czemu się tak uszy ruszają?
Daj, powiedz bardzo dziwnie.
Bardzo dziwne.
Bucha, chleba. Mogaj.
To nie jest śmieszne, jak będziesz udawał, że pierdzisz, to się zaśmieję. Coś... To głośniej, nie słyszę.
Co?
Powiedz. Powiedz.
To jest śmieszne. <laughs> Zaśmiałeś się.
To nie jest śmieszne, czemu ja się zaśmiałem? No nie, przegrywam challenge.